Jeśli próbujesz ogarnąć swoje emocje siłą woli, to nic dziwnego, że to nie działa, bo siła woli to element świadomości, a emocje powstają zupełnie gdzie indziej. Świadomy umysł odpowiada za logiczne decyzje, postanowienia i analizę, ale emocje rodzą się głęboko w podświadomości oraz w układzie limbicznym. To dlatego możesz sobie mówić 1000 razy spokojnie, a ciało i tak reaguje stresem, lękiem albo napięciem. W efekcie zaczynasz myśleć, że coś z tobą nie tak, że masz słabą psychikę, że nie potrafisz nad sobą zapanować. Ale to nieprawda. Siła woli nie działa na emocje, ponieważ próbuje kontrolować coś, czego nie stworzyła. To tak, jakbyś próbował wyłączyć alarm, krzycząc na syrenę. Dopiero wtedy, gdy dotrzesz do tego, co uruchamia emocje, czyli wzorca ukrytego głębiej, zaczynasz budować realną zmianę. I wtedy emocje przestają cię prowadzić. Zaczynasz prowadzić ty. Jeśli chcesz zrozumieć swoje reakcje i nad nimi panować, daj znać.